Siemano czołgiści, ja jestem Arhenox, a dzisiaj do was przychodzę z takim filmem wyjaśniającym, tak, z filmem wyjaśniającym po prostu wyjaśnienie do tego wczorajszego filmu, drama z Hinculem. I powiem wam, że po prostu nagrałem tamten film pod wpływem emocji, tak, pod wpływem emocji nagrałem, bo byłem wczoraj trochę wściekły na Hincula, ale potem zrozumiałem, że Szymon go wypychał, tak, Szymon go wypychał, ale to już trudno, zdarzyło się, tak, zdarzyło się, on nie chciał, mówiłem jak on nie chciał, ale już się nie będę kłócił z nikim, bo powiem to, że po prostu nie chciałem nagrać tamten film, ale niech on już będzie na kanale, to już jest wszystko wyjaśnione, ja już się nie będę z nikim kłócił, bo zrozumiałem to, że to Szymon wypychał Hincula, ale to już na pewno tam się już nigdy nie zdarzy i ten... Już tam nie będę drążył tego tematu, ale nagrywam po prostu wyjaśnienie do tego filmu, żeby chociaż było jakieś wyjaśnienie do tego. Ja tam gadałem wczoraj z Szymonem i on powiedział, że po prostu wypychał Hincula, ale on tego nie chciał. I ja tam nie chcę się kłócić, mówiłem, że ten, ale Szymon nie chciał tego specjalnie, tak nie chciał tego specjalnie, bo jakby to zrobił specjalnie, to by on jeszcze by go wypychał bardziej, a wtedy Hincul go, wiem, bo on Hincul wypychał go, po prostu nie wiem, bo on chciał się odegrać Szymonowi, że go wypychał dlatego, ale powiem to, że za chwilę będę kończył te nagranie, bo tylko dwie minuty mogę nagrać, ale jeszcze raz chcę przeprosić Hincula, naprawdę chcę przeprosić Hincula za to, co wczoraj, ale po prostu byłem pod wpływem emocji, tak byłem pod wpływem emocji. No to już by było na tyle, bo nagrałem ten film o tym po prostu, to będę się z wami żegnał.